Witam Was, kochani, panie i panowie, tutaj Kacper. Tutaj mamy właśnie rozwiniętą infrastrukturę internetu stacjonarnego z firmy T-Mobile. Jestem bardzo zachwycony usługami z T-Mobile'u. Nie byłem trochę przygotowany, bo mi się dni pomyliły. Myślałem, że dzisiaj jest pierwszy, a dzisiaj był drugi. Dzisiaj firma przyszła montować internet, a mały figiel bym wyszedł przed monterem. Ale na szczęście zadzwonili Państwo i zatrzymałem się, bo byłem dzisiaj umówiony oczywiście i nie spodziewałem się, że dzisiaj jest drugi, a nie pierwszy. Nie zdążyłem tu uporządkować oczywiście, ale jakoś tam było. Pan z firmy T-Mobile'u ładnie wszystko podłączył, ładnie wszystko działa. Podłączyłem UPS-a, w tym sensie po prostu podłączyłem UPS-a pod routery, że jakbym na przykład robił jakiś przegląd czy jakieś czyszczenie, to wtedy na przykład UPS-a głównego bym wyłączył, ale internet będzie cały czas działał, bo UPS numer 2 będzie po prostu cały czas zasilał internet, który działa teraz. Że to jest zasilanie w razie, gdybym coś w kuchni tam robił przegląd przy UPS-ie, wtedy po prostu będzie ten UPS zabezpieczał całą ciągłość pracy routerów i modemów. Że fajnie jest. Jutro połączę to wszystko z komputerami, doprowadzę sieć do infrastruktury, już nie będzie musiał funkcjonować przekaźnik LTE ani Wi-Fi, ponieważ będzie wszystko szło z routera po sieci, za pomocą RJ, światłowodu, o którym wspominałem dawno temu, i będzie wszystko bardzo ładnie płynęło do komputera z tych pięknych modemów i routerów z T-Mobile'u. Jeszcze raz serdecznie pozdrawiam firmę T-Mobile. Jestem bardzo zachwycony, od wielu lat korzystam z usług firmy w T-Mobile'u i naprawdę jest super, kochani jesteście. I natomiast przedłużając umowę w T-Mobile'u zrobiłem w ten sposób, żeby po prostu już z tego miejsca po prostu zmniejszyć fale radiowe LTE czy Wi-Fi, żeby już nie korzystać ze źródła rezerwowego, tylko żeby wszystko ładnie płynęło z tych routerów. Jutro będę wszystko ładnie robił, bo dzisiaj byłem umówiony z dziewczynami i po prostu nie było mnie. No i jutro będę wszystko ładnie robił, tu już mam przewody, będę dalej wszystko układał jutro i będzie ok, będzie ładnie, pięknie. Pozdrawiam Was, kochani, bardzo serdecznie, będzie tutaj ładnie, pięknie, te routery będą ładniej ułożone, tu wszystko